Dzień dobry. O, ładnie. O czym mowa? O czystości. Panna robi co może, żeby jej życie, życie, to znaczy sprawy emocjonalne, sprawy prywatne, sprawy zawodowe, mm, były załatwione na bieżąco, były czyste. Żadnych zaległości, żadnych kłopotów, wszystko załatwiane na bieżąco. Wszystko, czego, wszystko, co panna robi, ma w sobie pierwiastek czystości, nadaje czystości. Tu jest takie, tu jest takie czyszczenie i torowanie sobie drogi. Bardzo tak y, jednocześnie tajemniczo. Tutaj za bardzo, za bardzo y, panna nie zdradza się ze strategią, którą wprowadza, ale y, taka intencja ogólna polega na oczyszczaniu, czyli jest pozytywna. Oczyszczaniu. Wszystko ma być na wysoki połysk. I tu, tu jest taka bardzo ważna sprawa. Jeżeli, jeżeli ten materiał ogląda kobieta w ciąży, spokojnie. Tu jest, wszystko będzie dobrze. Uspokajam.
I tutaj, tutaj jest taka, taka, taki, takie poczucie obowiązku, że jeżeli ja widzę, że coś idzie nie tak, ja jestem pierwszy, który to naprawia. Czyści, czyszczę. Musi być czysta, nieskazitelna atmosfera. Bardzo konkretnie i bardzo tak wprost u Państwa, jeżeli chodzi o przekaz. Bezpośredniość, czystość intencji, czystość taka fizyczna, dbanie o ciało jak najbardziej, o głowę, o umysł, o emocje. Wszystko, co, gdzie można wpakować słowo czystość. <clears throat> Tutaj, jeżeli chodzi o sprawy takie zawodowe, kariera, mają Państwo również jaką czystą drogę do, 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 do tego. Nie ma tutaj żadnych adwersarzy. Po prostu Państwo sumiennie, ciężko pracują. No i to przyjdzie. To, nad czym Państwo pracują, jeżeli się starają o awans, pokazuje się, że tak. Jak najbardziej, że to przyjdzie. Dlaczego? Dlatego, że jest czystość równa się uczciwość. Coś tak wybrakowanego w dwudziestym pierwszym wieku. Ale pan na to będzie mieć. Ale też taki, taki jest... Myślę, że nie trzeba tego Państwu przypominać, ale mimo wszystko czuję się, ja czytający czuję się w obowiązku powiedzieć, że bądź uczciwy w tym, co robisz. Żadnych przekrętów. Panna. O, no ja nie wiem, czy... Ja nie wiem, czy ja Państwu coś powiem jeszcze na ten temat. Dlaczego? Dlatego, że energie mówią to wszystko. To wszystko. Ja, to już tak, proszę mi wybaczyć prywatę, ale pozwolę sobie, że, że to czytanie pięć minut, ono ma być przypominajką dla kogoś. Przypominajką, motywatorem, że bądź niezłomny w tym, co robisz, bądź uczciwy.
Jesteś czysty, bądź czysty. Jesteś uczciwy, bądź uczciwy dalej. To, co robisz... <laughs> Muszę to tak, muszę to tak powiedzieć, że to, co robisz, jest zajebiście dobre. Um, sposób pracy, sposób... E, ja, ja przepraszam za to wyrażenie. Bardzo. Ale naprawdę w taki sposób do mnie przyszło, więc czuję się w obowiązku przekazać jeden na jeden. Um, sposób pracy, sposób mentalności, to oczyszczanie siebie tutaj y, też duchowością. Praca duchowa, która ma miejsce i której celem jest wyczyszczenie się z różnych rzeczy, czy terapeutyczna. Wszystko jest dobrze, wszystko jest w porządku, ale też jest to właśnie przypomnienie, że ty rób to dalej. Ty rób to dalej. To jest naprawdę dobra robota. Um, idź w to dalej. Do momentu, aż poczujesz naprawdę ten proces puryfikacji, taki kompletny. Rób to dalej. Rób to dalej. Mogę jeszcze ewentualnie tutaj, bo, bo to jest naprawdę wszystko, co energie egipskie mają Państwu do powiedzenia. Zobaczymy, czy tutaj taka ostatnia energia. No nic, nic, nic już Państwu nie powiem. Wszystko jest tak, jak powinno być. Proszę kontynuować proces oczyszczania. Czymkolwiek ten proces, ten, ten proces jest. I to wszystko. Dziękuję.